Mnóstwo ludzi przybyło 16 czerwca na festyn rodzinny zorganizowany przy publicznym przedszkolu w Siewierzu.
No dzisiaj bardzo ważne wydarzenie, bo to festyn rodzinny w publicznym przedszkolu w Siewierzu zorganizowany przez naszą Radę Rodziców przy współpracy wszystkich pracowników przedszkola.
Pięknie wystrojone dzieci długo ćwiczyły, aby móc dzisiaj zaprezentować się jak najlepiej przed swoimi rodzicami oraz dziadkami.
Przyszło do nas lato, kolorowe lato. Hej maluchy, hej dzieciaki, co wy na to? Będziemy po łące biegać na bosaka, razem z żabą zieloną przez kałuże skakać.
Udział w pikniku wzięli m.in. burmistrz miasta i gminy Siewierz Zdzisław Banaś wraz z zastępcą Damianem Dawczyńskim, wicestarosta będziński Dariusz Waluszczyk, wiceprzewodniczący Rady Powiatu Będzińskiego Jan Mucha, radna Rady Powiatu Będzińskiego Monika Pawłowska-Dyszy, przewodnicząca Rady Miejskiej w Siewierzu Barbara Bochenek oraz przewodniczący Zarządu Wspólnoty Leśno-Gruntowej w Siewierzu Sylwester Rzepecki.
Myślę, że to była najbardziej trafiona inwestycja, którą wykonywaliśmy. Te przedszkole, które zostało wybudowane, cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Mamy już komplet, nawet zwiększyliśmy o jeden oddział, a więc ta placówka spełnia oczekiwania rodziców. Z rozmów z rodzicami wynika, że tu są bardzo dobre warunki, że dzieci chcą do tego przedszkola chodzić, jak również do żłobka. Także bardzo się cieszymy, że mamy taką znakomitą placówkę, która jest placówką, którą można się poszczycić nie tylko w Polsce, ale i w Europie i w świecie.
Czy takie pikniki integracyjne są potrzebne?
Takie pikniki są potrzebne, aby rodzice mogli się zintegrować. Tworzymy taką lokalną społeczność, poznajemy się, świetnie się razem bawimy, a przy okazji nasze dzieci też na tym korzystają. Współpraca z panią dyrektor i ze wszystkimi pracownikami przedszkola jest świetna. To są bardzo dobre, życzliwe osoby. Każdą naszą inicjatywę popierają, wspierają i angażują się na 100%.
Jeśli taki nie da się przeskoczyć, jeśli taki mur obejść nie da się, no to góry, do góry, dziecięca wiara, może, nie może, porzuca zaraz, góry, do
Po programie artystycznym przyszedł czas na zabawy przygotowane oraz zorganizowane przez rodziców oraz przyjaciół przedszkola.
Mamy wiele atrakcji takich jak malowanie twarzy, tatuaże, warkoczyki, są dmuchańce, jest też pełno rzeczy do jedzenia, takich jak burgery, tutaj smaży nam gierkrówka, rodzice organizują kiełbaski, wata cukrowa, popcorn, więc atrakcji jest naprawdę sporo. Rodzice pomagają we wszystkich animacjach, takich jak warkoczyki, malowanie twarzy, tatuaże, były szkolenia, wcześniej się spotykaliśmy, ćwiczyliśmy, aby ten dzień, w tym dniu było jak najlepiej, jak najfajniej i aby każde dziecko było szczęśliwe z uśmiechem na twarzy. Bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim sponsorom, którzy wsparli tę inicjatywę.
W czasie festynu można było dołożyć swoją cegiełkę dla przedszkola.
Cały dochód z festynu ma być przeznaczony na sprzęt nagłaśniający do naszego przedszkola.
Dlaczego ten sprzęt jest taki niezbędny, potrzebny?
Organizujemy dużo różnych uroczystości w przedszkolu i takich przedszkolnych, i takich środowiskowych. I ten sprzęt po prostu nam jest niezbędny. Nie posiadamy takiego sprzętu, a chcielibyśmy mieć swój własny sprzęt, żebyśmy w każdej chwili mogli nim dysponować.
Ilość osób przybyłych na festyn świadczy o tym, że rodzice oraz dziadkowie chcą i aktywnie uczestniczą w życiu swoich pociech i przedszkola. Gratulujemy.